To ja może tam przejdę na tamto.
Dobrze,
Bardziej, o.
ale nie będzie cię widać, musisz stanąć bardziej tak, żeby was było widać. Agnieszka gada. Proszę, Urszulo. Elegancko.
Ja tak do tyłu.
Dobrze, super.
Rządowej o to, aby jak najszybciej procedować ustawę o rencie socjalnej. Przypomnijmy, szanowni państwo, że premier Donald Tusk na debacie w sprawie renty socjalnej powiedział takie oto słowa. Będziemy pilnie i szybko procedować tę ustawę, aby ona stała się faktem. I co mamy? Szanowni państwo, wczoraj na Komisji Polityki Społecznej i Rodziny nasz wniosek o to, aby rozszerzyć porządek obrad i procedować tę ustawę, nie został zaakceptowany. Ja chciałam państwu tylko pokazać, że ta ustawa to tylko dwa artykuły. Naprawdę można bardzo szybko tę ustawę przeprocedować i tak jak powiedział premier obecnego rządu, ustawa, aby stała się faktem. W związku z powyższym składamy dzisiaj w trybie artykułu 152 wniosek do Komisji Polityki Społecznej i Rodziny o pilne procedowanie przedmiotowego wniosku. Bardzo dziękuję, bardzo proszę pani poseł Agnieszka Ścigaj, która była wnioskodawcą rozszerzenia punktu wczorajszego posiedzenia komisji.
Tak, rzeczywiście, ze smutkiem wczoraj przyjęliśmy decyzję przewodniczącej komisji. Ja złożyłam wniosek formalny, co też stało się dziwną tradycją, że w tej chwili nie ma nawet głosowania wniosków formalnych, czyli posłowie nie mogą wnioskować o uzupełnienie porządku obrad komisji, o procedowanie tego projektu. Pani przewodnicząca zaargumentowała, że zwróci się o opinię osoby z niepełnosprawnościami i dlatego wnioskujemy, aby rzeczywiście
Sejmowej, podsumowanie tego, co rząd Prawa i Sprawiedliwości zrobił, oczywiście ustami pana premiera, ustami pani poseł Hartwich, która pokazuje, że niby nic nie zostało zrobione i emocje, podniesienie renty socjalnej do wysokości minimalnego wynagrodzenia. I my dzisiaj mówimy sprawdzam. To koalicja 13 grudnia dzisiaj ma wszystkie narzędzia w ręku. Jesteśmy po pierwszym czytaniu, wczoraj była komisja, no niestety nie było tego punktu w porządku obrad, a więc wzywamy, przestańcie państwo mamić, przestańcie opowiadać i przede wszystkim wywoływać negatywne emocje wśród Polaków. Weźcie się do pracy. Dzisiaj jest czas na to, żeby pracować dla Polski, a nie tylko opowiadać. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Ja myślę,
Szanowni Państwo, wczoraj byłem obecny renty socjalnej, nic się nie działo. Nic się nie działo, mimo tych zapewnień, że ta ustawa musi być pilnie procedowana, tych zapewnień, które miały miejsce już 2 tygodnie temu, w dniu wczorajszym nic się nie zadziało. Pamiętajmy, że na tę ustawę, na te zmiany czekają setki tysięcy osób. Setki tysięcy osób, które naprawdę potrzebują tych zmian i są w ciężkiej sytuacji życiowej. Nie ma na to czekać. Tutaj obecny rząd pokazuje, że można szybko działać, więc niech zacznie szybko działać na rzecz Polski, Polek, Polaków, a w szczególności na rzecz osób, które naprawdę tego potrzebują, są w ciężkiej sytuacji życiowej i materialnej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzień dobry, ja mam pytanie odnośnie tego, co mówił dzisiaj Cezary Tomczyk, wiceminister Obrony Narodowej w sprawie audytu w MON-ie. Konkretne dane odnośnie tego, ile nie było oficerów, jak nie działała komisja Antoniego Macierewicza, jak minister obrony Polski zarabiał po latach Prawa i Sprawiedliwości.
My jesteśmy Komisją Polityki Społecznej i Rodziny.
Czy Państwo się obawiacie tego audytu? Bo tam cała lista zarzutów dzisiaj o modernizację, o Ukrainę, kwestii bezpieczeństwa, transformację, o kwestii zapłat wpłat ze strony ministra Tomczyka.
Tak. Wtedy, kiedy byli na tutaj państwo.
Ma być dzisiaj generalicja, ma być minister Kosiniak-Kamysz na tej komisji o 16 na fragment tego audytu.
Pani redaktor, ja podsumuję krótko. Dzisiaj koalicja 13 grudnia, która wprowadza tylko zemstę i chaos, jedyną rzeczą, którą się zajmuje, to są audyty, wydawanie środków, rozliczanie. Ja przypomnę Państwu i Państwo możecie to sprawdzić, przełom roku 2015-2016, kiedy Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica objęła władzę. Wtedy w Sejmie były procedowane rządowe projekty ustaw. My dzisiaj zajmujemy się obywatelskimi projektami ustaw. Donald Tusk wychodzi na mównicę i mami Polaków, opowiada o jakiejś miłości do Polski, o że szczęśliwej Polski już czas, natomiast projektów rządowych nie zobaczymy pomimo tego, że rząd jest rekordowo rozrośnięty, bo z tego co pamiętam, nie wiem, może dzisiaj już jest więcej, to członków rządu jest ponad 120. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.